Rok 2020 w gminie Lubsko. W prezentacji znajdą Państwo odpowiedzi na pytania. Jak wygląda sytuacja finansowa gminy? Co udało się zrobić? Na co udało się pozyskać dofinansowanie? Jakie są plany na 2021 rok? Co Lubsko zyskało? Nie samymi inwestycjami gmina żyje. Finanse. Jak zmieniła się sytuacja finansowa gminy 2018 do 2020? Rok 2018 to zadłużenie gminy Lubsko na ponad 70 milionów złotych. Na koniec 2019 roku zobowiązania gminy Lubsko z tytułu pożyczek i kredytów wynosiły już 56,9 miliona złotych. Gmina odzyskała płynność finansową. W październiku 2020 roku gmina Lubsko otrzymała pożyczkę z budżetu państwa w kwocie 46 milionów złotych na restrukturyzację zadłużenia. Z okresem spłaty pożyczki w latach 2021 do 2036. Przy oprocentowaniu wynoszącym 1,5%. Koniec 2020 roku to zobowiązania z tytułu kredytów i pożyczek na poziomie około 52 milionów złotych. Nadwyżka budżetowa według sprawozdania o dochodach i wydatkach na koniec listopada 2020 roku wyniosła 12,3 miliona złotych. W grudniu 2020 roku gmina odzyskała nieplanowane środki należne z tytułu podatków w kwocie 800 tysięcy złotych. Z końcem 2020 roku gmina Lubsko wychodzi z programu postępowania naprawczego. Uchwała budżetowa na 2021 rok zakłada dochody w kwocie 90,26 miliona złotych. Wydatki w kwocie 86,59 miliona złotych i nadwyżkę budżetową w kwocie 3,67 miliona złotych. Inwestycje. Senior Plus. Burmistrz Lubska Janusz Dudojć oraz wojewoda lubuski Władysław Dajczak w towarzystwie zaproszonych gości oficjalnie otworzyli klub Senior Plus w Lubsku. Symboliczne przecięcie wstęgi dało nowy początek miejscu, które realizuje potrzeby seniorów w naszej gminie. Klub uruchomiony został w ramach programu wieloletniego Senior Plus na lata 2015 do 2020, realizowanego przez Lubuski Urząd Wojewódzki w Gorzowie Wielkopolskim. W ramach dofinansowania gmina Lubsko otrzymała 145 354,33 zł. Most w Tarnowie. Most w Tarnowie został oficjalnie oddany do użytku po gruntownym remoncie, który w kwocie 280 tysięcy złotych dofinansowany został przez Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe Nadleśnictwo Lubsko. Remont fragmentu drogi wojewódzkiej nr 287. Przeprowadzono remont drogi wojewódzkiej nr 287 w ciągu ulicy Wrocławskiej w Lubsku oraz w Budziechowie. Główny inwestor Województwo Lubuskie, Zarząd Dróg Wojewódzkich w Zielonej Górze na mocy porozumienia zrealizował i rozliczył zadanie. Gmina Lubsko partycypowała w kosztach na poziomie kwoty 138 tysięcy złotych.
Wodociąg przy ulicy Błotnej. Lubskie Wodociągi i Kanalizacja Spółka z o.o. W Lubsku realizuje inwestycję budowy sieci wodociągowej przy ulicy Błotnej w Lubsku. Trakt pieszo-rowerowy przy Karasiu. Zrealizowano inwestycję budowy traktu pieszo-rowerowego, który powstał w ramach projektu pod nazwą Przygoda z Nysą, zagospodarowanie turystyczne pogranicza polsko-niemieckiego, etap 5. Łącząc Zalew Karaś ze ścieżką biegnącą przy drodze wojewódzkiej nr 289 w kierunku Brodów. Zadanie powiatu żarskiego. Dofinansowania. Dotacja na funkcjonowanie żłobka. GminaLubsko otrzymała dofinansowanie w kwocie 19 440 zł z rządowego programu Maluch Plus na funkcjonowanie żłobka nr 1 przy ulicy Piastowskiej w Lubsku. Obecnie w żłobku funkcjonuje 16 miejsc. Dotacja na funkcjonowanie Senior Plus. GminaLubsko otrzymała dotację w wysokości 44 tysięcy złotych na funkcjonowanie klubu Senior Plus w Lubsku w ramach rządowego programu Senior Plus. Do lubskiego klubu może uczęszczać 20 seniorów. Dofinansowanie na sprzęt do zdalnego nauczania. GminaLubsko otrzymała dofinansowanie w wysokości 164 837,29 zł na zakup sprzętu komputerowego dla lubskich szkół podstawowych. W ramach programu Ministerstwa Cyfryzacji Zdalna Szkoła. GminaLubsko otrzymała wyróżnienie za innowacyjne podejście do nauczania. Gmina przystąpiła do projektu, dzięki któremu wszystkie gminne szkoły podstawowe wprowadziły jednorodny system do pracy zdalnej Microsoft Office 365. Dofinansowanie do stworzenia siedziby Środowiskowego Domu Samopomocy. Dzięki dofinansowaniu przez wojewodę lubuskiego w kwocie 930 270 zł udało się stworzyć nową siedzibę Środowiskowego Domu Samopomocy w części budynku po byłym USC. Dofinansowanie na wykonanie hotspotów. Gmina otrzymała dofinansowanie w kwocie 64 368 zł na wykonanie 13 hotspotów w przestrzeni publicznej. W ramach projektu ze środków Programu Operacyjnego Polska Cyfrowa na lata 2014 do 2020. Hotspoty planowane są w obiektach instytucji publicznych oraz w przestrzeni otwartej. Na deptaku, stadionie, Zalewie Karaś, placu przy LDK. System nawadniania boiska w Górzynie. GminaLubsko otrzymała dotację w kwocie 30 tysięcy złotych na wykonanie automatycznego systemu nawadniania boiska piłkarskiego w Górzynie w ramach programu Nawadnianie boisk piłkarskich w 2020 roku uchwalonego przez Sejmik Województwa Lubuskiego. Dofinansowanie do lokalnych inwestycji. GminaLubsko otrzymała dofinansowanie w kwocie 500 tysięcy złotych z pierwszej puli środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, którego celem jest m.in. wsparcie samorządów w walce z negatywnymi skutkami epidemii COVID-19.
Dofinansowanie na wykonanie wodociągu. GminaLubsko otrzymała dofinansowanie w kwocie 1 000 000 złotych na wykonanie wodociągu w ulicy Poznańskiej z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Lubsko zyskało archiwum zakładowe. Urząd Miejski w Lubsku przeniósł archiwum zakładowe do budynku po byłej sali gimnastycznej przy szkole podstawowej nr 2. Udało się to po niemal 10 latach obowiązywania przepisu rozporządzenia prezesa Rady Ministrów w sprawie organizacji i zakresu działania archiwów zakładowych. Utwardzenie nawierzchni w Chocimku. Dzięki współpracy sołectw z gminą wykonano utwardzenie nawierzchni prowadzącej do kaplicy na cmentarzu w Chocimku. Rewitalizacja odcinka ścieżki w parku. Rewitalizacji doczekał się również kolejny odcinek ścieżki w Parku Miejskim. Od ulicy Baśniowej do ulicy Traugutta. Rewitalizacja plaży nad Zalewem Nowiniec. W ramach prac rewitalizacyjnych poszerzono linię brzegową plaży nad Zalewem Nowiniec. Wymieniono piasek oraz uporządkowano teren. Dodatkowo przygotowano alternatywną bezpieczną drogę pieszo-rowerową z centrum miasta. Przyłączenie przystani kajakowej do kanalizacji. Przystań kajakowa nad Zalewem Karaś została przyłączona do miejskiego systemu kanalizacji. Rewitalizacja studni artezyjskich. Zabezpieczone i wyczyszczone studnie artezyjskie w pasie lasu Lubsko-Dłużek. To nie tylko cenny artefakt, ale i alternatywne źródło czystej wody. Zmiany na stadionie. Na stadionie miejskim remontu doczekał się taras. Wyczyszczono Lubsze. Oczyszczono dno rzeki na odcinku murowanego kanału z zalegającego błota. Następnie umyto ten odcinek kanału od mostu przy ulicy Reja do mostu przy ulicy Chopina. Dodatkowo wykoszono trawy i zarośla skarp. Plac zabaw. Nowy i kolorowy plac zabaw przy przedszkolu nr 3 i szkole podstawowej nr 3 z oddziałami integracyjnymi w Lubsku cieszy najmłodszych. Dostęp do opieki medycznej. Dostęp do opieki medycznej to priorytet. Utrzymano poradnię chirurgiczną w Lubsku. Lubsko zyskało nowego lekarza ginekologa w poradni położniczo-ginekologicznej oraz nowoczesny aparat USG. Utrzymano pogotowie oraz nocną i świąteczną opiekę. Inwestycje lokalnych przedsiębiorców. Lubsko dzięki inwestycji lokalnych przedsiębiorców zyskało nie tylko odnowiony budynek po dawnym zakładzie Luwena, ale zyska także substancję mieszkaniową. Budynek po byłej dyskotece Zoo doczekał się nie tylko remontu, który zachwyca, ale i profesjonalnej przychodni weterynaryjnej w jego wnętrzach. Farmy fotowoltaiczne. PGE Energia Odnawialna S.A. zainwestowała w źródła energii odnawialnej, budując farmy fotowoltaiczne w Lutolu. Kolejne inwestycje w fotowoltaikę na terenie naszej gminy są w trakcie procedowania.
Projekty i plany. Gmina podpisała list intencyjny z Polską Spółką Gazownictwa na budowę sieci gazowej Lubsko-Górzyn. Gmina podpisała akt notarialny z KTW Iwaniccy Spółka z o.o. Na sprzedaż działki na strefie w Górzynie pod rozbudowę spółki. Lubsko ma szansę na przywrócenie połączeń kolejowych. Projekt odnowienia linii kolejowej Bieniów-Lubsko przeszedł do drugiego etapu. GminaLubsko. Fundacja Kolejowa Stacja Lubsko-Sommerfeld oraz Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego nagrodzeni w akcji Masz Głos za wspólny cel. Jakim są starania o przywrócenie połączeń kolejowych z Lubska do Zielonej Góry, walcząc tym samym z wykluczeniem komunikacyjnym. Wydarzenia. Spotkania, festyny, uroczystości. Dzięki współpracy z podległymi jednostkami lokalnymi, instytucjami oraz organizacjami, a także dzięki wsparciu sponsorów, lokalnych przedsiębiorców i partnerów w biznesie. Zrealizowaliśmy wiele inicjatyw społecznych, kulturalnych, gospodarczych i patriotycznych. Noworoczne kolędowanie z mieszkańcami Domu Pomocy Społecznej. W styczniu na dziedzińcu Domu Pomocy Społecznej w Lubsku odbyło się noworoczne kolędowanie. Uroczystość zorganizowana przez dyrekcję i pracowników Domu Pomocy Społecznej spotkała się z dużym uznaniem. Międzynarodowe spotkanie sportowe. Międzynarodowe spotkanie sportowe Polska-Niemcy, podczas którego okazję do spotkania mieli nasi partnerzy z Niemiec, Francji oraz Ukrainy. Summer Party. Z okazji rozpoczęcia wakacji nad Zalewem Nowiniec w ramach festynu Summer Party przygotowano wiele atrakcji dla najmłodszych. A wieczorem przygrywała skoczna muzyka. Gminny festyn charytatywny. Gminny festyn ze zbiórką pieniędzy dla Mii, który odbył się nad Zalewem Nowiniec, był czasem dobrej zabawy, ale przede wszystkim miał szczytny cel, na który nie szczędzili ludzie dobrego serca. Niezakazane piosenki. Lubsko po raz kolejny przy kościele i ratuszu śpiewało niezakazane piosenki, by uczcić pamięć powstańców. Pożegnanie wakacji. Pożegnanie wakacji nad Zalewem Karaś. Były koncerty, konkursy, kiermasz, pokazy. Międzynarodowy Festiwal Muzyki Kameralnej i Organowej. Koncerty w ramach 22. Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Kameralnej i Organowej Lubsko Forst. Wiolonczela, gitara klasyczna oraz organy. Złote Gody. Dni Seniora. Koncert pod nazwą Miłość Ci wszystko wybaczy zespołu Strauss Ensemble, który tworzą muzycy z Filharmonii Świętokrzyskiej imienia Oskara Kolberga z Kielc. Uświetnił uroczystość Złotych Godów oraz Dni Seniora. 3 maja i 11 listopada. W ograniczonym składzie i z zachowaniem reżimu sanitarnego samorządowcy i mieszkańcy Lubska uczcili rocznicę ważnych świąt państwowych. Dziękujemy za uwagę.